W dzisiejszym odcinku Zbrodni Dnia m.in. wyłudzenie prawie 1,5 miliona złotych przez 74-latkę. 43-letnia kobieta okradająca seniorów. Zabezpieczenie narkotyków o wartości pół miliona złotych w Międzychodzie. Oszustwo internetowe na 140 tysięcy złotych. Zaczynamy. W Białymstoku 74-letnia kobieta wyłudziła ponad 1 400 000 złotych. Działała wspólnie z innymi osobami na terenie całej Polski. Usłyszała 40 zarzutów oszustwa. Oszuści posługiwali się różnymi metodami. Podawali się za amerykańskiego żołnierza, lekarza czy dziennikarza. Działalność grupy obejmowała wiele regionów Polski. Policja ustaliła systematyczny charakter przestępstw popełnianych przez kobietę i jej wspólników. Śledztwo wykazało, że grupa działała w zorganizowany sposób, wykorzystując zaufanie ofiar do wyłudzania dużych sum pieniędzy. Prokuratura postawiła 74-latce 40 zarzutów oszustwa. Grozi jej do 15 lat pozbawienia wolności za popełnione czyny. Sprawa jest prowadzona przez prokuraturę. Status postępowania nie został ujawniony. W Międzychodzie policjanci zatrzymali dwie osoby podejrzane o przestępstwa narkotykowe. Zabezpieczono środki odurzające o łącznej wartości ponad pół miliona złotych. W mieszkaniu znaleziono ponad 7 kg mefedronu. Funkcjonariusze z powiatu międzychodzkiego przeprowadzili przeszukanie na podstawie nakazu prokuratury. Według komunikatu Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu zabezpieczono ponad 7 kg mefedronu i ponad 1 kg ekstazy, ponad 1 kg marihuany oraz inne środki odurzające i substancje psychotropowe. Sprawa dotyczy znacznego obrotu narkotykami na terenie regionu wielkopolskiego. Obydwoje podejrzanych usłyszało zarzuty. Prokuratura postawiła zatrzymanym zarzuty posiadania, udzielania i wprowadzania do obrotu substancji zabronionych. Dodatkowo usłyszeli zarzut naruszania miru domowego. Podejrzani odpowiedzą przed sądem za poważne przestępstwa narkotykowe. W Rzeszowie policja aresztowała 27-letnią mieszkankę województwa mazowieckiego. Kobieta dokonała oszustw internetowych na kwotę około 140 tysięcy złotych. Mieszkaniec Rzeszowa stracił wszystkie pieniądze. Funkcjonariusze zajmujący się przestępczością komputerową przeprowadzili śledztwo. Sprawa była prowadzona przez specjalistyczną jednostkę zajmującą się cyberprzestępstwami. Ustalono, że 27-latka wykorzystywała platformy internetowe do wyłudzania pieniędzy od ofiar.
Metoda działania polegała na oszukiwaniu osób za pośrednictwem sieci. Policja zabezpieczyła dowody cyfrowe potwierdzające udział kobiety w przestępstwach. Na wniosek prokuratora sąd rejonowy zastosował wobec podejrzanej tymczasowy areszt na okres 3 miesięcy. Prokuratura postawiła kobiecie zarzuty oszustwa internetowego. Grozi jej do 8 lat pozbawienia wolności. W Olsztynie policjanci zatrzymali 43-letnią kobietę, mieszkankę województwa łódzkiego. Okradła ona trzech mieszkańców Olsztyna na łączną kwotę ponad 130 tysięcy złotych. Pierwszą ofiarą była 96-letnia seniorka. Podejrzana dokonała 3 kradzieży w ciągu ostatniego roku. Kobieta podawała się za pracownicę ZUS i oferowała pomoc w podwyżce emerytury. 96-letnią seniorkę okradła na 100 tysięcy złotych. Druga ofiara, 93-letni mężczyzna, stracił 20 tysięcy złotych. Trzecia kobieta ze Śródmieścia została okradziona na 17 tysięcy złotych. Wraz z 43-latką policja aresztowała 23-letniego mężczyznę, który pomagał jej w październikowej kradzieży. Prokuratura postawiła obojgu zatrzymanym zarzuty oszustw i kradzieży z włamaniem. Sąd zastosował wobec nich tymczasowy areszt. Grozi im kara do 10 lat pozbawienia wolności. W Poznaniu funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji zatrzymali 7 osób. Podejrzani należeli do zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się nielegalnym składowaniem odpadów. Straty dla państwa szacowane są w milionach złotych. Policja przeprowadziła skoordynowaną operację pod nadzorem prokuratury. Działała wspólnie z Komendą Wojewódzką Policji w Poznaniu. Proceder nielegalnego składowania odpadów generował poważne koszty dla państwa i obciążał samorządy. Stwarzał realne zagrożenie dla zdrowia mieszkańców i środowiska. Funkcjonariusze sprawdzili wiele lokalizacji, gdzie magazynowano odpady. Zabezpieczono dowody potwierdzające działalność grupy przestępczej. Prokuratura postawiła 7 zatrzymanym zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Grozi im kara do 10 lat pozbawienia wolności. Sprawa jest w toku. W Chełmnie policjanci zatrzymali 5 osób w związku z handlem narkotykami. 4 osoby podejrzane są za obrót znaczną ilością środków odurzających. Jedna osoba usłyszała zarzut posiadania amunicji. Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Chełmnie przeprowadzili akcję przy wsparciu kryminalnych z KWP Bydgoszcz i jednostek kontrterrorystycznych. Zatrzymania przeprowadzono jednocześnie w powiecie chełmińskim, Grudziądzu i Bydgoszczy. Akcja przerwała działalność kilku elementów przestępczego łańcucha narkotykowego.
Wśród zatrzymanych znaleźli się dwaj 35-latkowie, 24 i 21-letnia kobieta i 66-latek. Intensywne działania policjantów doprowadziły do rozbicia lokalnego obrotu narkotykami. Prokuratura postawiła zatrzymanym zarzuty związane z handlem narkotykami i posiadaniem amunicji. Grozi im kara do 12 lat pozbawienia wolności. Śledztwo jest w toku. W Bielsku Białej policjanci zabezpieczyli ponad 5 kg różnego rodzaju narkotyków. W przeszukanych posesjach ujawniono plantację konopi indyjskich. Zatrzymano dwie osoby podejrzane o prowadzenie procederu. Nowo utworzony Wydział do Walki z Przestępczością Narkotykową Komendy Miejskiej Policji w Bielsku Białej przeprowadził skuteczną akcję. Funkcjonariusze zabezpieczyli urządzenia do przetwarzania substancji odurzających, broń oraz znaczną ilość gotówki. Według Komendy Wojewódzkiej odkrycie plantacji marihuany to znaczący sukces w walce z obrotem narkotykami na Śląsku. Policja ustaliła pełny zakres działalności zatrzymanych osób. Prokuratura postawiła dwóm zatrzymanym zarzuty uprawy, posiadania i handlu narkotykami. Sąd zastosował wobec nich tymczasowy areszt. Grozi im kara do 12 lat pozbawienia wolności. W Warszawie dzielnicowi z komisariatu policji w Ursusie zatrzymali 34-letnią kobietę. Była poszukiwana na podstawie europejskiego nakazu aresztowania. Zatrzymanie miało miejsce podczas rutynowych obowiązków służbowych. Funkcjonariusze przeprowadzili zatrzymanie na terenie dzielnicy Ursus. Kobieta bezpośrednio po czynnościach trafiła do aresztu. Sprawa dotyczy osoby wielokrotnie poszukiwanej przez organy ścigania w związku z podejrzewanymi wcześniejszymi przestępstwami. Dzielnicowi wykazali czujność podczas patrolowania terenu. Europejski nakaz aresztowania został wydany przez zagraniczny wymiar sprawiedliwości. 34-latka została przekazana do aresztu śledczego. Oczekuje na procedury ekstradycyjne. Status sprawy nie został ujawniony przez policję. W Gorlicach policjanci zatrzymali 43-letniego mieszkańca miasta. Mężczyzna zgłosił fałszywy alarm o bombie na torach kolejowych. 1 grudnia w godzinach popołudniowych policjanci z Gorlic otrzymali alarmującą wiadomość o bombie na torach między Gorlicami a Gorlicami Zagórzanymi. Na miejsce natychmiast skierowano patrol policji oraz funkcjonariuszy Służby Ochrony Kolei. Okazało się, że był to fałszywy alarm. Funkcjonariusze ustalili tożsamość sprawcy i przeprowadzili zatrzymanie. 43-latek z Gorlic przyznał się do fałszywego zgłoszenia. Prokuratura postawiła mężczyźnie zarzuty z artykułu 244a Kodeksu Karnego dotyczącego fałszywego zawiadomienia o zagrożeniu. Grozi mu od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności. Sprawa jest w toku.
W Warszawie policjanci zatrzymali 21-latka i jego młodszego kolegę. Podejrzani ukradli motocykl i skuter z dwóch osiedli warszawskich. Łączna wartość pojazdów wyniosła 5000 zł. Funkcjonariusze z Mokotowskiego Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu przeprowadzili śledztwo. Sprawcy ukradli dwa pojazdy jednośladowe z terenów osiedli na Mokotowie. Obydwaj zatrzymani usłyszeli zarzuty karne za dokonaną kradzież. Pojazdy zostały zabezpieczone przez policję i zwrócone właścicielom. Prokuratura postawiła 21-latkowi i jego młodszemu koledze zarzuty kradzieży pojazdów. Grozi im kara do 5 lat pozbawienia wolności. Sprawa jest w toku. W Warszawie policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o kradzieże artykułów spożywczych. Sprawcy kradli w sklepach na terenie dzielnicy Wola. Obydwaj działali w warunkach recydywy. Funkcjonariusze z Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu z Woli ustalili tożsamość sprawców. Łupem mężczyzn były głównie artykuły spożywcze z warszawskich sklepów. Podejrzani usłyszeli już zarzuty karne. Wcześniej byli sądzeni za podobne przestępstwa. Policjanci prowadzą dalsze śledztwo w sprawie możliwych kolejnych kradzieży dokonanych przez zatrzymanych. Prokuratura postawiła dwóm mężczyznom zarzuty kradzieży w warunkach recydywy. Grozi im kara do 5 lat pozbawienia wolności. Sprawa jest prowadzona przez prokuraturę. Jeśli podobał się Wam dzisiejszy odcinek, jeśli czujecie, że te informacje są ważne, subskrybujcie kanał. Dajcie łapkę w górę, podzielcie się tym materiałem z innymi. Komentujcie. Chciałbym wiedzieć, co Wy myślicie o tych wydarzeniach. Jutro nowy materiał. Kolejne zdarzenia, kolejne historie, kolejne fakty. Dziękuję. Cześć.